Obie te wtyczki wyglądają tak samo. Powinny więc działać jednakowo, prawda? Otóż nie do końca. Dziś pogadamy więc o U S B C, porcie, który stał się standardem, ale również który kryje w sobie kilka tajemnic. Pamiętacie te czasy, kiedy każde urządzenie miało swój własny, unikalny port i kabel? Były U S B A, mini U S B, micro U S B i wiele innych wariantów. Było to czasem frustrujące, prawda? Ale potem pojawił się cały na biało U S B C, przynosząc ze sobą niesamowitą wszechstronność i wydajność. Zaledwie kilka lat temu zaczęliśmy dostrzegać jego obecność, a dziś? Dziś jest niemal wszędzie. U S B C znalazło swoje miejsce w najprzeróżniejszych urządzeniach, od smartfonów poprzez laptopy, tablety, aż po konsolki do gier. To małe, ale potężne złącze zdobyło świat technologii burzliwym tempem. Jego wszechstronność, szybkość przesyłu danych i kompatybilność z różnymi protokołami sprawiają, że stał się on standardem, który znamy i uwielbiamy. Ale zastanówmy się, co dokładnie sprawia, że U S B C jest tak wyjątkowe? Oto kilka faktów. Potrafi dostarczyć do stu watów mocy, obsługuje różnorodne protokoły jak DisplayPort, H D M I, a także gwarantuje błyskawiczny transfer danych. Czy można chcieć czegoś więcej od portu, który jest tak mały i kompaktowy? Okazuje się jednak, że nie wszystkie U S B C są takie same. Owszem, wtyczki mogą wyglądać jednakowo, ale diabeł tkwi w szczegółach, bo rodzaj złącz to jedno, a standard, w jakim został wykonany dany przewód, to drugie. Wszystko więc zależy od tego, do czego producent przewidział dany produkt. Są na przykład bardzo tanie przewody U S B C, które wystarczą zdecydowanej większości użytkowników. Można nimi bez żadnego problemu naładować telefon bądź inne urządzenie, czy skopiować jakieś pliki. Jeśli jednak potrzebujemy przenieść dużą ilość danych, na przykład z dysku S S D na komputer, musimy zwrócić uwagę, w jakim dokładnie standardzie jest wykonany dany przewód. Istnieje na przykład U S B trzy jeden generacji pierwszej, która zapewnia przepustowość rzędu pięciu gigabitów na sekundę, albo U S B trzy jeden generacji drugiej, który ma dwa razy większą przepustowość. Tu mała podpowiedź. Kiedyś na standard U S B trzy jeden generacji pierwszej mówiono po prostu U S B trzy zero. Producenci czasami zamiennie używają tych nazw, więc by być pewnym, co kupujemy, sprawdźmy po prostu prędkość przesyłu, jaką deklaruje sprzedawca. Do tego dochodzi jeszcze U S B trzy dwa czy Thunderbolt trzy, które też oferują różne prędkości transferu danych i możliwości. Choć wszystkie mają ten sam kształt złącza, to jak widać różnią się funkcjonalnościami. To, co wybierzecie, zależy więc od Waszych indywidualnych potrzeb i wymagań. W przeciwieństwie do swoich poprzedników, U S B C oferuje nie tylko szybki transfer i ładowanie, ale też eliminuje potrzebę posiadania wielu różnych kabli i adapterów. To przełom w świecie technologii, który ułatwia życie użytkownikom na całym świecie. Wybierając przewód, który będzie nam służył głównie do ładowania, warto też zwrócić uwagę na jakość jego wykonania. Kable od Greensella mają bardzo przyjemny w dotyku oplot, dzięki któremu poza estetycznymi doznaniami Mamy również pewność, że posłuży nam przez długi czas. Sam używam ich już od kilku lat i mogę potwierdzić, że można im zaufać. Podsumowując, na pewno ogromną zaletą U S B C jest jego uniwersalność. Dzięki tej wtyczce skończył się już problem pod tytułem nie wiem, w którą stroną mam to podłączyć. Nie wiem jak wy, ale ja dość często miewałem z tym problem i non-stop obracałem wtyczkę, próbując znaleźć jej odpowiednie miejsce w gnieździe. Dodatkowo U S B C daje możliwość korzystania z poręcznych hubów, takich jak na przykład ten. Mogę za pomocą jednej wtyczki wpiąć do laptopa monitor, kartę pamięci, myszkę, klawiaturę i na przykład jeszcze ładowarkę. A wy tęsknicie za starymi U S B, czy może już całkiem o nich zapomnieliście? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki za dziś, do zobaczenia, cześć!